Witamy w kolejnym potężnym materiale z serii Warlords Battlecry jeden.
Yes. On the way. Forward.
Ze mną Edwin
Witam.
na komentatorce, a ja gram kolejną mapkę skirmishową jeden v jeden wysokim elfem kontra mroczny elf. I mapka się nazywa
Tak, tak. The Great Divide? Coś takiego.
Beware, my pleasure.
I lay claim to this site.
My pleasure.
Forward.
Beware.
Ready the
Shift I.
Tego...
troops. Forward.
Hmm?
Ready the troops.
Shift I na krąg lodu.
Tak, czyli na krąg lodu, a tego na resista nie warto rzucać, bo, bo tu resist trochę inaczej działa.
Yes.
No w sensie tu tylko działa na efekty psychologiczne i...
Move out.
Ło! Ale ci strzelił z pilara.
Forward.
Wylecz się, panie.
Glory.
Muszę sprawdzić, gdzie mam leczenie. F trzy.
New armies and buildings are available.
Belongs
No.
Patrz, jak mnie chcieli zraszować.
And now, forward.
<laughs> No cóż.
Co za ludzie. A ja nawet kryształu jeszcze sobie nie przejąłem, jeszcze nie byłem gotowy.
Now, to death, glory.
<laughs> No to mała mapka.
Behold, my pleasure.
O, idzie znowu.
No, chodź tu.
Right up behind you.
<laughs> Z, o, zwierzy go kręgiem lodu. <laughs> Jak podejdzie.
Da się tak?
No oczywiście. Znaczy w sensie, no...
Wiem, że się spela da rzucać na przykład pioruny i tak dalej, ale że ten krąg się zrobi.
No sprawdź, sprawdź. Co, nie, nie działa?
Nie, znaczy czekam, aż podejdzie.
Może nie podejdzie, bo może już jest obity.
Claim to this site. Ready the troops.
Wydaje mi się, że powinien się rzucić.
Forward.
No.
On the way.
Research complete.
On the way.
Nie, nie widzę.
Kręci się tylko.
Forward.
Nie widzę, dlaczego miałby się nie rzucić.
Move out. Forward. Forward. On the way.
Mm.
To death, glory.
Rzuć na piechotę.
Move out. To death.
Nie no, omijają.
Move out. Move out.
Boją się.
Move out.
<laughs> Nie, nie wiedzą, co robić, widać, że za mała mapka.
Altus.
Enemy hero has been destroyed.
Move out.
Nie.
Move out.
To teraz możesz rzucić tak po prostu, bo już nie będzie w co.
Patrz.
Działa?
Shift I.
Your hero is under attack.
Tak. <laughs>
Yes.
Gdzie ty idziesz, wariacie?
Move out.
Beware.
Yes.
Mnie zabudują zaraz. Ja nie mam. Dawać te łuki.
Łuki? Myślałem, że to Rush Ice Guardów będzie. Nie no, bo już teraz bez hero to
Behold.
Yes.
nie sądzę, że wyjdzie do T dwa w ogóle.
Yes.
Your buildings are under attack.
Ej, co jest? Mój buildings under attack i pokazało tu.
Tak, no przejmuje ci tierem, widać, ma converting, ma na tierze. No tym tierem ci przejmuje, o widzisz, ma converting.
Ale co on mi chce przejąć, że nie?
No nie wiem, co, to co ma w zasięgu, nie wiem.
Beware. Behold.
Może coś...
Ej, tak to się bawić nie będziemy.
Forward.
New armies are available.
<laughs> Rzucę tarczę i po prostu bohaterem go skończ.
Beware.
Move out. Forward. Move out.
Tarcza, kauteryzacja i samym bohaterem go zniszczysz.
Move out.
Możesz go zniszczyć, możesz mu się wpieprzyć w wieżę.
Behold.
And now.
Jego sposobem.
Behold.
No, można. No nie.
I'll be right there.
O, ale nie takim.
Forward.
<laughs>
Out to move out. Move out.
Panie. Trzeba na... Ej, on mi to...
My bow
Przejmie ci.
On mi przejmie. Nie.
Yes.
at your service.
Co się dzieje?
<laughs> Nie, brak kontroli. Bot przejął kontrolę.
Żadnej kontroli.
Niestety bot przejął.
Hmm. Może jakoś...
Move out.
Łucznikiem w to strzel raz i będzie spokój.
Your command.
Czemu raz?
As you wish.
Bo się przerwie.
Move out.
Your command.
Tak?
No.
As you wish. As you wish.
Jak
My
Nie
trafisz.
bow is as you wish.
zdążę.
O. No.
As you wish.
Surrender, fools.
Masz spokój na kolejne, nie wiem, minutę, na kolejną.
And now.
Pewnie znowu zaczną.
Your buildings are under attack.
Armagedonem mu ściągnę na hita wszystko?
Na hita raczej nie, ale dużo.
Your command.
No bazę mu wyklirujesz, także tam będzie wszystko raczej się paliło.
With pleasure. As you wish. With pleasure. As you wish. With pleasure. As you wish. As you wish. As you wish. My bow is ready.
My bow is ready.
No, a, a nie jakieś łuki napięte.
My bow is ready.
Dobra, trzeba to przyspieszyć.
Autostranon.
Armagedonem go. Będzie koniec, no. Tak raz rzucisz, on już on z tego nie wyjdzie, bo będzie musiał wydać, nie wiem, tysiąc kryształu na naprawę swojej bazy całej.
Your command, with pleasure.
Armagedon za ile?
Nie wiem, sześćdziesiąt?
My bow is ready.
Ta, to jeszcze nie ma.
Jeden Armagedon i G G. Nawet jak mu nie zniszczysz wszystkiego, no to on nie, nie powinien z tego się już odbudować.
At your service. With pleasure. My bow is pleasure. Bow is ready.
Bez hero i bez wypełnionych kopalni.
At your service.
Chyba że Armagedon nie siądzie, no też się może tak zdarzyć.
At your service.
<laughs>
No właśnie, jeszcze bym musiał ten level sobie zwiększyć na te czary.
No tak, żeby mieć ile masz?
My bow is ready.
osiemdziesiąt cztery, no to tak z dziewięćdziesiąt, nie wiem, dwa, dziewięćdziesiąt pięć, coś, no to już jest raczej, raczej już jest spoko, bo zazwyczaj to już wejdzie.
Autostranon.
My bow is ready. My bow is ready.
Masz ile? osiemdziesiąt cztery, no tak z pięć szóstych.
Autostranon.
Ej, przed chwilą tarcza nie siadła, co było dziewięćdziesiąt osiem procent.
Move out. Move out. Forward. Underway. Forward. Move out. Move out. Forward.
My bow is ready.
Forward.
Może się tak zdarzyć.
Ilana Strion. Move out. Move out. Move out.
Dobra, no dokończ mu tę wieżę, no i się wyleczysz.
Forward.
Już masz kauteryzację za dwieście.
My bow is ready.
New buildings are
To death and glory.
My bow
To
available.
is ready.
death and glory. Move out. On the way.
No. Też bym tak to skończył.
Your command?
Nie ma co przedłużać.
With pleasure. My bow is my bow is ready.
Zapomnij się wyleczyć.
Bilana Strion. To death and glory. Forward. Move out.
To się zrobimy to tak.
Your command, as you wish.
O.
My bow is
No, to, to jednak szybka giereczka. Myślałem, że ta mapa może być trochę większa i bot może tam ostro poharasować.
at your service, as you wish. Your command, with pleasure, as you wish, as you wish.
Tak ogólnie to nie wiem, czy bym wolał grać mrocznym czy wysokim w jedynce.
With pleasure. My bow is
Hmm. No nie biorąc pod uwagę potrójnego regenu many, w teorii bym wolał wysokim.
my bow command, at your service, at your service.
Chociaż nie, no bo mroczny sobie wypełni jednak te kopalnie. No ale...
My bow is ready.
No i ma harpie w sumie, nie, no,
My bow is ready.
I lay claim to this site.
chyba bym może jednak wolał mrocznym.
Your command.
And now,
O, wiem co zrobię.
O nie.
My bow is at your service.
Essa.
As you wish.
<laughs> O nie.
With pleasure. With pleasure. As you wish.
Płonące bez płonących.
<laughs> Ale, ale mają damage.
O, taki będzie nazwa odcinka.
With pleasure.
Skąd oni mają taki damage?
At your service.
Plus dwadzieścia dwa.
At your service. As you wish.
Ej, to jest najlepsze nauki.
With pleasure.
Ale skąd oni mają taki damage?
With pleasure.
Przecież jak ja strzelałem biegaczami, patrz, jak to schodzi.
As you wish. Your command.
You are victorious.
Ej, to naprawdę chyba jest tak z tym...
To jest O P.
Ale na biegaczy to tak nie działało, czyli to musi ja- jakaś, na melesów musi być jakaś kara, a oni bili, na, oni bili naprawdę za
Ta.